Ramen jest jedną z tych potraw, które mogłabym jeść w Japonii codziennie. Łącznie z tym wywarem, który pozostanie po zjedzeniu klusek. Mogłabym to jeść dosłownie codziennie, ale nie gdy temperatura na dworze, temperatura odczuwalna wynosi około czterdziestu do czterdziestu pięciu stopni. Wtedy nie tylko ja, ale również chyba no, no wszyscy z nas no nie mamy apetytu, mamy ochotę zjeść coś orzeźwiającego, coś mm, lekkiego. W Japonii latem popularne są różne takie potrawy podawane na zimno. Jednym z takich chyba najpopularniejszych dań podawanych, serwowanych w ciepłe dni, bo nie tylko latem, ale też wiosną już robi się ciepło, to jest tak zwany ramen na zimno, potocznie nazywany ramen na zimno. Po japońsku to będzie hiyashi chuka. Hiyashi chuka y, tłumaczy się tak dosłownie na język polski chińszczyzna na zimno, a konkretnie chodzi tutaj o chiński makaron podawany w japoński sposób. To będzie schłodzony, schłodzony makaron z różnymi dodatkami i to wszystko będzie polane takim sosem, dressingiem, który się nazywa tare. Pokażę Wam, jak to wszystko przygotować. Chciałam tylko jeszcze powiedzieć, że hiyashi chuka, tradycyjnie hiyashi chuka, na przykład w regionie, w tym rejonie, w którym ja mieszkam, mieszkam w regionie Kansai, mówi się również na, na tę potrawę, mówi się reimen. Wiem, że gdzieś na północy, północy Japonii chyba, ale nie jestem pewna, mówi się na to hiyashi ramen, czyli schłodzony ramen. Hiyashi chuka pojawiła się w Japonii po raz pierwszy osiemdziesiąt lat temu, bodajże w mieście Sendai. Było takie połączenie wpływów różnych kultur, bo mamy tutaj chiński makaron, tak, podawany w japoński sposób, ale dodatki są takie typowo zachodnie, więc są taki wpływ różnych kultur, Chiny, Japonia i, i Zachód. To tyle z ciekawostek. Ja tu składniki mam wszystkie przygotowane. Zaraz Wam pokażę, jak zrobić wszystko po kolei. Jest to potrawa bardzo łatwa do przygotowania, bardzo szybka i polecam spróbować przygotować e, samodzielnie. Klasyczny kombo e, z dodatków, które wykorzystywane, wykorzystywane są do przygotowania tej potrawy, to będą pocięte paski e, omletu. E, za chwilę go, za chwilę go usmażę. Jest szynka, ogórek, mam tutaj paluszki krabowe, tu jest też pomidor. Można oczywiście wykorzystać inne dodatki, ale takie tradycyjne to tutaj mam przygotowane już wszystko przed sobą. Można przygotować sobie też to w sposób wegetariański, na przykład dodać yy, grzyby, tofu, yy, jakieś sezonowe warzywa, na przykład szparagi. Mam tutaj makaron, makaron chuka soba. W Polsce wydaje się, wydaje mi się, że można kupić ten makaron już w, w kuchniach świata albo w jakichś tam większych supermarketach. Jeśli nie ma, można wykorzystać jakiś makaron typu udon albo jakiś inny. Ze względu na to, że ta potrawa będzie na zimno, mam tutaj przygotowany talerz, który sobie po prostu wstawię do lodówki, żeby go schłodzić.
Schłodzić. Ok, schłodzić. Dobra, jako, jako tako chyba widać. Yy, najpierw będziemy przygotowywać tarę. Yy, jeśli chodzi o listę składników do przygotowania hiyashi chuka, wszystko będzie umieszczone również w opisie filmiku. Yy, no to zaczynamy. Wszystkiego już mam niewiele, <laughs> czyli widać, jest to dowód, że, że gotuję czasami w domu. Potrzebne mi są trzy łyżki sosu sojowego. Ups. Raz, dwa, trzy. Dobra, mam sos sojowy. Ocet ryżowy. Jeśli nie mamy octu ryżowego, to może być jakiś e, inny ocet. To ile to będzie? Raz, dwa. Zostało mi niewiele. Muszę kupić. Teraz jest mi potrzebny olej sezamowy. Olej sezamowy, dajemy dwie łychy. Tak, na oko może być dwie łyżki. Teraz tak. Łyżka cukru. Są dwie łyżki wody. Mam tutaj wodę wlaną, tak? Dwie łyżki wody. Trochę sezamu. Sezam. Też na oko. Jeśli ktoś lubi tak bardziej pikantniejsze, można dodać trochę chili. Trochę chili. Niestety zapomniałam kupić imbir i mam w Japonii można kupić imbir w takiej tubce, ale tak wiecie, um, bym powiedziała mała łyżeczka, mała łyżeczka y, imbiru. Dobra. Tu. Chodzi tylko o to, żeby ten cukier się rozpuścił. Ja czasami zamiast cukru dodaję na przykład mirin. Mirin też jest sam w sobie słodki, albo w ogóle, w ogóle nie dodaję cukru, ani niczego słodkiego. Troszkę ostygnie yy, i trzeba to schłodzić w lodówce. No cóż, teraz trzeba rozbełtać jajo. Pozostawiamy do schłodzenia. Jak będzie już zimniutki, będzie można go pokroić. Trzeba go schłodzić. Zwijamy go w rulon i kroimy tak jak w paseczki.
Mam tutaj schłodzony swój talerz i mam też, i mam też już schłodzone tare. Ten makaron powinien być porządnie odcedzony i ustawiamy sobie tutaj, układamy na talerzu. Wiecie co, jestem u siebie w domu i <laughs> robię to dla siebie, więc zrobię to po prostu dłońmi. Nie będziemy tutaj się bawić w jakieś dziwne... Układamy sobie to tak, jak chcemy. Wszystko wokoło. Będzie jajo. Jajo po drugiej stronie damy też. O tak. Ogóreczek. Ogóreczek tu i tu. W taki sposób. Tutaj mamy paluszek krabowy. Tutaj mam troszeczkę szczypiorku, kiełki i pomidorek. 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 Jak ktoś lubi, może być też kukurydza. Sypuję sobie też dodatkowo sezamem. Mieszamy dokładnie. Polewamy sobie wokoło. Cóż, tak wygląda moja potrawa. Na koniec chciałabym wspomnieć, że można oczywiście zrobić sobie zamienniki. Zamiast na przykład szynki można dodać kurczaka albo na przykład marynowaną wieprzowinę. Ha, próbujemy. Mm. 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 Głośne mlaskanie i siorbanie jest jak najbardziej akceptowane w kuchni japońskiej, ogólnie no, w Japonii, jako sposób delektowania się posiłkiem oraz jako sposób, mm, to jest taki komplement dla umiejętności kucharskich gospodarza.
Bardzo dobre. Zachęcam do przygotowania takiej potrawy w domu, bo jest bardzo łatwa do przyrządzenia. Zwłaszcza jeśli mamy jakieś na przykład resztki w lodówce i no nie wiem, pozostałości, mogą być pozostałości warzyw jakieś ugotowane. Możemy dodać marchewkę, możemy dodać kukurydzę, możemy dodać szparagi. Do wyboru, do koloru, czy jakąś pierś z kurczaka, żeby ten posiłek taki był bardziej pożywny, mm, albo opcja wegetariańska. Zachęcam do przygotowania samodzielnie w domu. Powiedzcie mi, czy zjedlibyście taką hiyashi chuka na zimno.